Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero. Ludzie, tak, wiem, nie było prawie tydzień odcinka. Czym to spowodowane, za chwilę wytłumaczę. Nie będę przepraszał, bo troszeczkę to jest niezależne ode mnie, e, ale e, po pierwsze, jest odcinek e, i mam do was bardzo ważną e, wiadomość. Na wakacje miałem kuzyna u siebie, tak jak mówiłem, i nie było odcinków też przez to, ale to nie jest oczywiście, e, to nie jest po, oczywiście e, jeden powód, który nie nagrywałem. Kolejnym powodem jest to, że po prostu najprawdopodobniej mam pęknięte bębenki w uszach i przez to siedzę mniej na kompie, w sensie w słuchawkach. Ogólnie mniej przez wakacje siedzę na kompie, ale w słuchawkach to ja praktycznie no nie mogę siedzieć na razie. E, niech mi się chociaż trochę te bębenki zrosną, więc automatycznie seria z C S A musi być zawieszona. No niestety. E, tak wyszło. Mm, a mm, seria z H Z będzie. I ludziska, mam dla was dobrą wiadomość. E, do niedzieli, mm, łącznie z tym dniem, czyli z wtorkiem. We wtorek nagrywam? Tak, we wtorek. E, I po prostu będzie daily zero zero, więc e, jak komuś chce się oglądać moje pierdzielenie, to zapraszam. <laughs> E, a oprócz tego byłem jeszcze dzisiaj zawieźć jakieś tam papiery do szkoły, bo coś tam jeszcze jakieś papiery brakowało. No i pewnie do jakiegoś tygodnia dostanę pieniądze, mm, więc będzie kupywane. Tylko tutaj właśnie zaczyna się problem. Taki problem, że po prostu ludzie, no potrzebuję nowe biurko. Generalnie mogę kupić ten mikrofon. Tym jest problem, że ja go, w sumie ja go tu bym mógł przykręcić tutaj i on by tu mógł być. Drugi monitor też by się tu zmieścił. No, jak dostanę pieniądze, zamówię, zobaczymy, pokombinujemy. A tak, to co ja tu jeszcze muszę zrobić? Przede wszystkim ludzie, też gram tego w H Z trochę mniej. E, tutaj mam w ogóle misję ultra mega dobrą, rzadką taką misję, jak widzicie, to jest misja dzienna i dwadzieścia jednostek motywacji, no to jest dużo. E, generalnie e, mam dwanaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt trzy treny, więc wykonałem kolejne zadanko, e, które mam tutaj. I tak, tutaj sobie to mogę zapisać. Ok, jest zapisane. E, I tak, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawego? Sezon strasznie słabo mi w tym sezonie poszło. Mało grałem. Mm, moja wina, bo strasznie mało grałem teraz w H Z i tak były takie dni, że ja traciłem energię, traciłem treny. No, no nie za fajny czas był, dlatego muszę wrócić po prostu do normalnego grania. I tak, co tu jeszcze? dwudziesty szósty jestem w, w poziomie. Słabiutko, szczerze, słabiutko, strasznie słabiutko. A, i jeszcze chciałbym wam powiedzieć, ludzie, że, że streamy pewnie się znowu przeciągną e, o jakiś czas. E, właśnie z tymi przez te, e, przez te moje pęknięte bębenki. Znaczy, dokładnie nie wiem, czy są pęknięte, znaczy Najprawdopodobniej są, ale właśnie jutro, czyli z dniem czternastego lipca, idę właśnie do, na badania, ale jestem pewien, że są na pewno pęknięte, bo mi tak bolą, tak mi szumią uszy. Masakra to jest. Spytacie się, dlaczego mam pęknięte? No tutaj, tutaj mam pewną tezę, hipotezę, no tezę bardziej, że po prostu byłem yy, w tej pracy, tam był huk dosyć duży, znaczy, no huk, no, no raz tak po prostu mocniej walnęło coś w pracy, wiecie o co chodzi. Yy, no i bębenki po prostu miałem nadwrężone najprawdopodobniej, wiecie, po prostu od hałasu, wiecie, wie, wie, wiecie o co chodzi. Nadwrężyłem, no ja potem złapałem infekcję ucha i najprawdopodobniej przez tą infekcję ucha te bębenki mi tak trochę pękły. No, czy cierpię przy tym? Szczerze, boli, ale myślałem, że to będzie większy ból. Chociaż muszę przyznać, tamten tydzień, przez który nie nagrywałem, to było masakra. Miałem trzy dni takie, że mnie tak łeb bolał, że masakra to była. No ale tak to poza tym wszystko jest git. Nic mi się nie dzieje, żadnych, nie wiem, co przy tym mogę mieć, nie wiem, jakiś ból głowy, zawroty głowy. Czasem się zdarzają, to prawda, zdarzają się czasem zawroty głowy. Jak z tyłka na przykład trzy dni temu miałem zawroty, ale przechodzą, przechodzą. <laughs> Z czasem przechodzą. No ale no, jutro mam właśnie te badanie, badanie tam jakąś taką sondą, w sensie to taka, taka malutka kamerka do ucha i tam badają. Raczej to nie będzie przyjemne badanie, chociaż no, zobaczymy. Na, na pewno powiem tak szczerze, to jest na pewno bardziej przyjemne niż takie badanie tą taką kamerką, co się żołądek bada, wiecie o co chodzi. Nie miałem tego, ale, ale to na pewno jest lepsze to do ucha niż do żołądka. <laughs> No i tak, co jeszcze? No i będę miał drugie badanie tego samego dnia, ale to będzie takie badanie bardziej um, po prostu czy nie głuchnę. Czy głuchnę, nie głuchnę? No ja nie głuchnę, tak mi się wydaje, chociaż troszeczkę muszę przyznać, troszeczkę mi się pogorszył słuch. To mnie bardzo niepokoi. Tak troszeczkę, trochę, dosłownie trochę. E, trochę się pogorszył, mam nadzieję, że to nie, nic jakiegoś nic poważnego. I wyzdrowieje w szybkim czasie i będzie można streamować. Kurde, masakra. E, generalnie, co jeszcze wam mogę powiedzieć? E, H Z, H Z, e, odcinki, mówiłem do setnego odcinka. Potem zobaczymy, co dalej z, z Hero Zero. E, czy planuję dalej grać? Szczerze, czterysta pięćdziesiąty poziom sobie powiedziałem, że wbiję. E, I teraz sobie obiecam, że wbiję pięćsetny. E, I wbiję ten pięćsetny i to pewnie będzie koniec tak naprawdę tej, tego bohatera. Czy oddam komuś tą postać, e, czy nie, zobaczymy. Szczerze, nie chciałbym temu nikomu oddawać, ale ja wiem, że potem mogę nie mieć czasu na tą grę. E, na, na studiach, właśnie tutaj na studiach. Tak mówię, że na studiach, a tak naprawdę nie wiem, czy jeszcze mnie przyjmą, bo z dniem czternastego lipca o godzinie dwunastej będą wyniki. E, będą wyniki i czy się dostanę? Zobaczymy, zobaczymy. Zdałem maturkę jak coś, jak coś. <laughs> Generalnie geografię napisałem lepiej niż polski i matmę. Matmę napisałem na czterdzieści cztery procent, a, a polski na czterdzieści dziewięć procent. Słabo mi poszło strasznie. E, angielski tam powyżej sześćdziesięciu miałem, prawie siedemdziesiąt. Generalnie poszło mi słabo ta matura. Nie jestem z niej zadowolony, chociaż jestem zadowolony z tego, że napisałem dobrze matmę, jak na mnie. Gdzie ja totalnie matmy w pewnym momencie miałem takie braki w matmie, że ja totalnie nie wiem, co się działo. <laughs> To tu jeszcze chcę wam powiedzieć. Sorry, że tak ten, ale mam wodę tutaj, znaczy wodę, mirindę, którą sobie popijam. E, bo strasznie, strasznie gorąco jest w moim pokoju, masakra to jest. Um, I tak, co jeszcze? E, widzowie. E, więc wszystko się tak naprawdę przeciągnie. C S się przeciągnie. H Z teraz będę nagrywał, jak mówiłem, daily. Em, jeśli nie będzie jakichś przeciwwskazań, czyli gdzieś nie pojadę do jakiegoś kuzyna czy coś, em, to będę się starał odbudować systematyczność na kanale. Bo widziałem fajnie, fajne, fajne liczby na kanale, w sensie fajne, że właśnie fajnie się to oglądało i tak dalej i tak dalej. Jak robiłem wszystko, y, s-, wiecie, cały czas, y, czyli nie tak, że se wrzucam odcinek raz w tygodniu czy coś. Po prostu trzeba systematycznie wrzucać, żeby ten algorytm jakoś te filmy pozycjonował, tak? E, no i te filmy, niektóre fajne wyniki robiły, niektóre słabe. Ostatni filmik w ogóle był taki czterdzieści wyświetleń, ale to też był taki, e, ta miniaturka taka, e, z tyłka trochę, więc muszę popracować przede wszystkim nad miniaturkami i troszeczkę nad moją dykcją. Dykcją, jąkaniem się i tak dalej. I tak dalej. O tym nie będę mówił, już mówiłem tyle razy na tych odcinkach, więc mam nadzieję, że z czasem to się polepszy. I tak. E, e, tutaj mamy pelerynkę, można ją wywalić. E, tutaj jak widzicie, ludziska, e, widzowie, sorry, że to się tak mówię cały czas, ale to z automatu czasem mówię, więc troszeczkę czasu nabiorę i będzie git. Dobra. E, tutaj mamy tak, jak widzicie, dobrze mam rozwiniętą już tutaj, e, fabryczki. Fabryki tutaj mam na dwunasty. Stwierdziłem, że rozwinę sobie, bo miałem dużo tych sruków. Stwierdziłem, że tutaj na to nic nie będę wydawał. Mógłbym zbierać na to, żeby to rozwinąć, bo mam siedemnasty poziom, zaledwie słabiutko. E, I na pewno najprawdopodobniej będę rozwijał, ale najprawdopodobniej chcę pierwsze rozwinąć sobie e, to na dwunasty i będzie Picobello Mundo. E, tutaj mi się rozwija to pomieszczenie beta.
Jeszcze sześć godzinek. Okej, tu dwa dni. E, no i potem pewnie polecę w to do dziesiątego pocisnę. Najprawdopodobniej to pomieszczenie do trofeów. E, no i potem możliwe, że będę zbierał surki i rozwijał tutaj miejsce. Robił to jedno miejsce. E, potem tu może to drugie miejsce. Zobaczymy, zobaczymy. No ale tak to zostało, no kryjóweczka słabo, słabo mi poszła. Tutaj może na dwunasty poziom rozwinę. Może być na dwunasty poziom to tutaj. Może być. Dobra. E, no ale nie, muszę pomieszczenia, e, pomieszczenia, no w sensie e, place budowy robić, bo no bo muszę, muszę zwiększać e, swoją e, swoją kryjóweczkę. E, kryjóweczka no nie jest zbyt mocno e, tutaj właśnie rozwinięta. E, te właśnie place budowy muszę rozwinąć, bo tutaj jest jeszcze parę takich rzeczy, których potrzebuję, na przykład e, prywatny klub walki, który mi daje właśnie tą od, od, odwagę e, i ten właśnie maksymalną adrenalinę. E, kantor wymiany, no jest useless trochę, magazyn właśnie bym wybudował, e, fabrykę obronobotów może być, e, fabrykę atakobotów już kolejną mogę wybudować, e, przydałoby się. No i tutaj przy, przy, przydałoby się właśnie jednostka ulepszająca, e, pozycja obronna, no tutaj, e, tutaj jest dosyć sporo takich rzeczy, które właśnie pasowałoby rozwinąć, ale widzę, że tutaj mam jeszcze e, parę w kopalni i fabryk, e, kopalni z ronitu i fabryk superkleju, więc tutaj mógłby, mógłbym wsadzić kolejną właśnie tą e, e, fabrykę superkleju, więc tutaj pewnie rozwinę to miejsce, to miejsce i potem tutaj będzie leciał, leciał dalej, e, ale zastanawia mnie jedna rzecz. E, jedna rzecz mnie zastanawia. Mm, co y, Plejata będzie chciała dalej zrobić z tą kryjówką, bo tak szczerze, oni tą kryjówkę zrobili. No i ta kryjówka jest bardzo podobna do tego z Shakesa. W Shakesa tam nie jest, to się jakoś twierdza nazywa, nie pamiętam. W Shakesa to ja nie grałem, grałem bardzo dawno temu i jeszcze takich ultra tam rzeczy wtedy nie było, ale wiem, że jest coś takiego. No i co Plejata dalej będzie planować z tą kryjówką? Ja szczerze chciałbym w przyszłości zobaczyć coś ciekawego, na jakąś, nie wiem, walkę z jakimiś takimi, nie z innymi ludźmi, tylko na przykład tutaj byłaby na przykład walka z jakimś bossem czy z czymś. Typu, że wiecie, macie atak, tak jak jest w Shakesie, ten portal taki, że atakujecie go, zbijecie mu tam na przykład dwanaście procent jego życia i, na, i jemu w, o dwunastej w nocy tak jakby dziesięć procent tego życia się, wiecie, odradza. No i tak bijecie mu dwanaście procent, tak mu trochę to życie spada, regeneruje się i wiecie, o co chodzi. Tylko, nie, tylko że to właśnie może nie byłoby w kryjówce, tylko na przykład w zadankach nadzwyczajnych. To by było spoko, tak szczerze, bo to by zrobiło takie coś, co Trzeba byłoby robić, tak? To no, no trzeba byłoby to robić systematycznie, żeby pokonać takiego bossa, tak? I nie można było, nie mogło, nie mógłby być jakiś jeden dzień odpoczynku, bo jemu by się zwróciło dziesięć procent, no i na przykład pięć dni poszłoby się rypać, tak? No ludziska, no to tyle w tym odcinku tak naprawdę. Ocenki widzów będą na dniach, myślę, że nie, nie jutro, nie pojutrze, ale tak myślę, że w piątek, w sobotę. No to tyle ludziska. Ja wszystkich żegnam oczywiście, moi drodzy widzowie oczywiście, kochani. Na razie, cześć. Pa.